Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj zapraszam Cię na odcinek, w którym zrobię plant tour mojego mieszkania, chociaż nie będzie to plant tour taki zupełny, ponieważ pominę sobie rośliny w kuchni i pominę sobie zupełnie witrynkę, ponieważ przegląd witrynki zrobiłam ostatnio i link do tego filmu znajdziesz w opisie do tego filmu. Dzisiaj nadaję do Was z Warszawy, ale tak naprawdę dzisiaj jest pierwszy dzień moich długo wyczekiwanych wakacji. Być może o tym wspominałam, gdzie jadę, nie jestem pewna. Możemy sobie zrobić teraz taki mini konkurs, zgadnij, gdzie jestem na wakacjach, a ja po plant tourze powiem Ci, gdzie jestem i powiem również, jak będzie wyglądał rozkład kolejnych odcinków. Także to zrobimy sobie po plant tourze, a już teraz zapraszam Cię na główny temat odcinka. Wchodzimy do pokoju, zaczynamy sobie od razu od tej ściany z aranżacji, tej ściany z wieszania tych półek złotych z Ikei. Był oddzielny odcinek, który możesz znaleźć w opisie do tego filmu. No i lecimy sobie od góry. Tutaj jest moje przepiękne Epipremnum Neon. Ono cały czas wypuszcza nowe liście, pomimo tego, że jest dość daleko od okna, to temu Epipremnu to w ogóle nie przeszkadza, ale przeszkadza mu to, że go już nie podlewałam jakiś czas. Więc dzisiaj muszę zrobić podlewanie. Tuż pod nim jest niezawodny Epipremnum złocista, ono tu wisi już jakiś czas i tak jak widzisz, również rośnie, idą nowe liście. Ono również ma tutaj mało światła, ale no to Epipremnum sobie tutaj absolutnie poradzi. Na dole mamy mój słoiczek, w którym ukorzeniam różnego rodzaju rośliny. Tutaj mamy jakąś jeszcze sadzonkę z Squamiferum. Tutaj mamy Hoję Gunung Gading. Myślałam, że to jest sadzonka z wody, ale nie, to jest roślina z góry. Tutaj mamy jeszcze ukorzeniającą się Hoję Welsh Mountain Zoo, to jest ta z tym pięknym żebrowaniem. Tuż nad nami jest filodendron Oxycardium, Hederaceum Oxycardium variegata. On był ostatnio w witrynie, ale wyszedł na wolność. Zobaczymy sobie, jak tutaj będzie sobie radził. Niestety poszedł mi w bardzo zielone liście ostatnio, no bo on powinien mieć tego typu liście, czy tego typu. Natomiast poszedł ostatnio w zieleń, po prostu poszedł w zieleń, więc tutaj jest jakaś próba przywrócenia go do normalności. Zobaczymy, jak pójdzie. No i lecimy sobie wyżej. Tutaj są oczywiście moje przepiękne łosie rogi, które wypuszczają nowe liście. To jest paproć epifityczna. Łosie rogi nie potrzebują nie wiadomo jak dużo światła. Tutaj ma światła akurat, zobaczcie, że tak, idzie nowy liść, to jest nowy liść. Tutaj wyszedł, o, <laughs> tutaj wyszedł nowy. Ta paproć sobie tutaj świetnie radzi. Weszłam wyżej, bo chciałam Wam pokazać, jakie mam tu przepiękne Epipremnum Marble Queen z tymi liśćmi boskimi. Od góry idą również przepiękne liście.
Ma takie grube, potężne pędy. O, tutaj jakiś jeden suszek, ale to sobie urywam. I tutaj idą już nowe liście, kolejny pęd, również nowe liście, kolejny pęd, również nowe liście, no i czwarty pęd to jest chyba ten. Dla odmiany również nowe liście. Chyba mu się tu podoba, tak bym strzelała. Tutaj poniżej jest kolejne epipremnum złociste. Ja pamiętam o tym, że do tej kompozycji na tej ścianie nie dociera za dużo światła, więc tutaj głównie są epipremna, ponieważ one poradzą sobie w takim delikatnie gorszym świetle. Tutaj obok jest jeszcze epipremnum Marble Green. Pokazywałam Wam je w odcinku, gdzie mówiłam, że kupiłam dziwne rośliny. Link do tego filmu również znajdziesz w opisie. No i tutaj jeszcze na samym dole jest, zapomniałam, epipremnum. Epipremnum, które to jest epipremnum? Napiszę Ci, które to jest epipremnum, bo nie pamiętam. Tutaj jakiś tam jeszcze kolejny słoiczek, w którym ukorzenia się Hoya globulosa i epipremnum Marble Queen. No i tutaj jeszcze dla odmiany obok również epipremnum złociste, epipremnum aureum. No i tutaj typowa zmiana na białej części liścia, odrzucanie białej części z uwagi na niedostateczne światło. Nie przejmuję się tym w ogóle. Tak się prezentuje ta przepiękna ściana. I oczywiście jeszcze raz, Ty już znasz tę kompozycję z książek, ale jeszcze raz chcę się nią pochwalić, bo uważam, że jest świetna. Tutaj są książki w kolorach, jak widzisz, ciepłych. No i puzzle, do których zaraz będę mogła wracać, bo jest jesień i można siedzieć w domu i nic nie robić. Uhu! Hejka! Tutaj lampa, którą zmieniam już od lat, ale nie mogę się zebrać, żeby kupić nową. <laughs> A tuż za nią mój przepiękny scindapsus Trebi w przepięknej makramie, którą dostałam od sznurkocholiczki. Link do tego odcinka również znajdziesz w opisie filmu. No przepiękne jest to Trebi i ono naprawdę ma tutaj niedużo światła, a radzi sobie bez problemu. No i lecimy już do tych roślin, które widzisz tam w lustrze. Będę nagrywała teraz pod światło, więc zobaczymy, jak będzie. O, tam od sąsiadów, zobaczcie, z piętra wyżej wieje nam flaga polska. Tutaj mamy moje przepiękne drugie epipremnum neon w koszyczku, który kupiłam na giełdzie w Słomczynie. Zostawiłam specjalnie to epipremnum bez wody, ponieważ chciałam Ci pokazać, jak wygląda właśnie epipremnum, które należy podlać. Widać, że ono jest takie klapnięte. Myślę, że to dobrze widać, że ono nie jest takie podniesione i to nie jest kwestia tego, że są długie i ciężkie pędy, tylko ono jest takie po prostu oklapnięte, więc zaraz sobie to epipremnum podleję.
Tutaj wyżej to są liście mojego przepięknego epifilum o trudnej nazwie. A tutaj idzie nowy przyrost, la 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 la. Jest nowy przyrost, fantastycznie. Jeden z liści tutaj przyszedł do mnie niestety nadłamany, więc on się ukorzeniał w podłożu i jak możesz się domyślić, bez problemu się ukorzenił. Z tym epifilum miałam delikatny problem, ponieważ je troszeczkę przesuszyłam, bo wiesz, ja tych roślin sukulentowatych boję się podlewać za dużo, więc je troszkę przesuszam. Na szczęście mi to wybaczają, bo one właśnie takie są. No i jeszcze raz, au, to mnie monstrosa zaczepiła. Jeszcze raz ten nowy przyrost, wow. Tutaj zaraz obok, na przepięknym kwietniku, właściwie sznurko kiku, wisi sobie moja przepiękna hoja, chyba DS70 albo hoja Burtonie. Jeżeli wiesz dokładnie, która to jest odmiana, to daj mi proszę znać. Ja tą hoję kupiłam za absolutne grosze we Flora Point i również zrobiłam o tym odcinek, więc zapraszam Cię do odcinka, który jest podlinkowany w opisie do tego filmu. No i tutaj już obok widać w ogóle bardzo wspaniałą konstrukcję z moim Epiphyllum Monstrosa. No ale to jest, <laughs> hejka, ale to jest bardzo płytka misa, a tutaj Monstrosa ma dość sztywne pędy, więc ja nie chciałam go już jakby przekładać, żeby on był i po tej stronie misy, i po tamtej, więc położyłam go bokiem. Dla rośliny to nie jest nic złego, on dalej będzie sobie, ta roślina będzie dalej dobrze rosła, nawet jak jest jakby położona pod skosem. No i Monstrosa jaka jest, każdy widzi. Przepiękna roślina, oczywiście jest to Epiphyllum Monstrosa i wisi właśnie w tej misie na kole i to jest jedna z moich ulubionych, może nie aranżacji, bo to jest za duże słowo, ale jeden z ładniejszych widoków wśród moich roślin. Monstrosa jest wspaniała, radzi sobie bardzo dobrze i jak teraz właśnie nagrywam Monstrosę, no to zobaczyłam, że pominęłam tego mojego kawalera, który również wymaga podlania, a to jest oczywiście mój Pseudorhipsalis Ramulosa Red Coral, który cały sezon był na balkonie i to chyba widać. Jest przepięknie przebarwiony, jak sama nazwa wskazuje, no to jest Red Coral. Ma bardzo dużo nowych przyrostów, on cały czas tak pięknie rośnie, pomimo tego, że już od jakiegoś czasu jest w mieszkaniu, no to dalej tak pięknie rośnie. Ja go może nawet tak wyciągnę i go tak pokażę. Wspaniała roślina, jest wybitny. Uważam, że jest wybitny. Tutaj zobaczcie, tutaj jest troszkę liści do usunięcia, nie przejmuję się tym zupełnie. Wypuszcza dużo nowych liści, muszę go dzisiaj podlać. To jest w ogóle moje takie topy życiowe wśród roślin. O, zobaczcie tu jaki malutki przyrost. No słodziak.
No i tutaj pod moim Rhipsalisem Red Coral ukryty jest tam daleko, tam daleko, ukryta właściwie jest moja kompozycja, którą ostatnio mogłeś zobaczyć w odcinku. To jest ta kompozycja Syngonium Tree Leaf Wonder z Syngonium Mojito. Jeszcze nie zmieniłam osłonki, mój błąd, ale po prostu mam problem z taką dużą. Zobacz, jak tutaj jest gęsto. O, muszę jeszcze umyć te liście. Kiedy na wszystko znaleźć czas? Nie jest lekko, co? Tutaj obok mam mojego przepięknego filodendrona Painted Lady, którego musiałam pociąć na Waszych oczach w odcinku vlogowym jakiś czas temu, ponieważ się okazało, że jest wcior. Od tamtego czasu sadzonki, wszystkie sadzonki się ukorzeniły. O, tutaj jakiś listek ma plamę. Tutaj idzie nowe oczko. Tutaj wszędzie, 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 wszędzie coś rośnie. No i to są te piękne liście. O, śliczny jest. Przepiękne. Zaraz obok jest moja hoja tricolor. Piękna, wspaniała. Ona przez jakiś czas nie rosła, ale zaczęła. Muszę ją również umyć, bo jest w ogóle w ziemi z jakiegoś powodu, jeszcze nie wiem jakiego. Tutaj są jakieś na nie paproszki i muszę jakoś tutaj tak ładniej trochę ustawić, poprzeplatać trochę bardziej te rośliny. Tutaj jest okno, więc nie chcę, żeby tutaj przy tym przeciągu jakaś roślina stała, ale no wydaje mi się, że tego nie da się uniknąć. Chociaż w ogóle ten parapet jest trochę przerzedzony, musisz przyznać, że jest tutaj dużo mniej roślin. Tutaj jest mniej, ponieważ tu jest wejście na balkon, więc jak robię przeciąg, no to nie chcę, żeby tak o tu stała jakaś roślina, chociaż wcale tutaj nie ma jakiejś wielkiej przerwy, więc być może tę pustynną kompozycję przesunę trochę w tę stronę, ale jeszcze nie wiem. A tutaj jest kompozycja, którą łączy to, że są takie same, bardzo podobne kolory doniczek. Mamy tu takie niebieskie i turkusy. W pierwszej doniczce jest moja Euforbia Tirucalli, którą zaatakował mi obrzydliwy tarcznik i teraz zobacz, co ona zrobiła z korzeniami w mchu. To jest po prostu niebywałe. To wszystko to są korzenie. Tu jest mniej mchu niż korzeni i ja teraz po prostu trochę boję się ją wysadzić z tego mchu. No bo skoro jej się tutaj tak dobrze żyje, no to czy ja powinnam w ogóle coś zmieniać? Nie wiem. Tutaj idą nowe. Myślę, że będzie żyła. Myślę, że już sobie odbiła te tarczniki. Zaraz za nią jest Philodendron Splendid, którego podlałam zaraz po tym, jak go chwilę przesuszyłam, więc robi delikatną dramę. Tak wygląda, oj, tak wygląda jego jeden z najnowszych liści. Ja go cały czas przestawiam, on cały czas dotyka tej szyby i tak sobie Walczymy. Tutaj idzie nowy liść. I zaraz obok jest deska, na której rośnie sobie Monstera dubia. Pod światło teraz nie widać. No i teraz zwróć uwagę, że tak, tutaj jest jej deska, tutaj są jej liście, jest liść i liść nagle jest po drugiej stronie deski. I ta Monstera dubia przeszła sobie na drugą stronę deski, no bo tam od strony <laughs> okna ma więcej światła. Więc muszę ją dzisiaj jeszcze jakoś tak dobrze przestawić, ale no przyznaję, że to, że ona sobie sama zmieniła pozycję, to jest taki już bardzo zaawansowany fototropizm, a w tle moja delikatnie umierająca akacja, o tu, i klematis, który jeszcze dość niedawno zakwitł, więc chłopowi się w ogóle wszystko pomyliło. I tutaj obok, jak już jesteśmy, no to przejdźmy sobie właśnie do tej mojej pustynnej, tak jak to nazwałam, kompozycji. No i zaczynamy sobie od przepięknych albo przepięknej stapeli, którą otrzymałam od Krzyśka. No i tutaj, Krzysiu, zobacz. Czekaj, bo tu nic nie widać. Idą nowe pierdki. Są 3, 4. Przyjrzyjmy się, czy jeszcze. No fajnie, o tutaj od dołu. Fajnie sobie radzi, bardzo mi się to podoba. Tutaj jest moja malutka Euforbia platyklada, która wygląda, jakby nie żyła i ja czasem rzeczywiście mam wrażenie, że ona nie żyje. A zaraz za nią jest moja kochana, piękna, cudowna, wspaniała Euforbia ingens variegata, której w ogóle teraz nie widzicie, bo muszę jakoś przejść, zmienić światło, zmieniam, zmieniam. Tak jest lepiej widoczna, wspaniała oraz boska. Chyba nawet sobie zrymowałam. No jaki ona tutaj ma taki wzorek. I z nią również mam to samo, że tak się boję ją przelać, że ją chyba trochę przesuszam. Ale no, tak się boję. Muszę zdrapać tę naklejkę. Moja estetyka teraz została nadwątlona. I tutaj zrobiłam sobie taką kompozycję w tej pięknej mojej doniczce z lumpa. I tu jest tak, po waszej prawej stronie mój ukochany Cissus quadrangularis. Ja bym go sobie wyjęła, bo chcę wam go bardziej pokazać. Tutaj od dołu wyszła w ogóle na pierwszym planie ta najmniejsza cząstka po środku. Wyszła w ogóle sama z podłoża, sama się zagnieździła. Tutaj jest jeden pierdasek, który nic nie puścił po prawej stronie. Ale trudno, poczekam sobie. A, no i obok niego jest drugi pierdasek, który nic nie zrobił. Być może jeszcze zrobi. Natomiast tutaj się dzieje, zobaczcie, te niby listki pomiędzy segmentami, no to jest coś pięknego. Piękna, wyjątkowa roślina, która kompletnie nie chce się wyostrzyć. Może jak tak zrobię. Zobacz, tutaj idzie nowy segment. Super, bardzo mi się podoba. Siup. A tutaj zaraz obok niego jest mój przepiękny Selenicereus grandiflorus. Bardzo go kocham. Jeszcze do niedawna te przyrosty były 2 razy mniejsze, to na 100%. A teraz to już są takie duże chłopy. Tutaj idą kolejne. To jest bardzo ciekawe, sorry za tę naklejkę w tle. To jest bardzo ciekawe, że te kolce w ogóle nie są kujące, one są wręcz takie milutkie. Ojej.
A ja jeszcze robię taki jeden rzut na to, jak to wygląda. Idziemy sobie do góry, przed chwilą byliśmy tutaj, no i teraz idziemy sobie na górę i w moim przepięknym kwietniku z koralików jest mój równie przepiękny cissus. <laughs> Zapomniałam na chwilę, kim jest ten chłop, ale oczywiście jest to cissus, nie no, mam pustkę w głowie, cissus elendanica. Cissus elendanica na początku nam nie szło, nie szło, nie szło, a jak zaczęło już nam iść, to nam idzie niewiarygodnie. To, o czym musicie pamiętać przy cissusie, no to to jest głównie to, żeby go nie przesuszać, bo on tego bardzo nie lubi, bardzo tego nie lubi. I jak potrzebuje wody, to delikatnie oczywiście zwiesza listki i wtedy wiecie, że musicie go podlać. Zaraz obok jest mój również przepiękny Epiphyllum chrysocardium. To jest egzemplarz, który był od początku u mnie, był w domu. To nie jest ten egzemplarz, który kupiłam ostatnio w Obi. Ten pokażę Wam zaraz albo pokażę Wam już, bo tutaj się wciska. Wisi sobie tutaj, to nie jest dla niego najlepsze miejsce, ale jeszcze na razie sobie tutaj czeka na moją <laughs> jakąś inną kompozycję. I jest... Przesadziłam go od razu po zakupie, no tam powiedzmy kilka dni po zakupie, jest w innym podłożu, radzi sobie świetnie. Wracamy sobie już tutaj. No i jak widzisz, tutaj przy Epiphyllum chrysocardium wije się jakaś postać i to jest moja Hoya linearis w tej wiszącej do góry nogami doniczce, którą bardzo trudno... Przepraszam w ogóle, jak te kadry nie są jakieś takie przyjemne <laughs> dla oka, może tak to nazwę, ale trudno mi jest jakoś sensownie to nagrać przy tylu roślinach. Tutaj dalej ta hoja sobie idzie, tutaj idzie, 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 idzie i kończy się przy mojej pustynnej aranżacji i mi się to bardzo podoba. Fajny efekt, dobrze to wygląda. No i tutaj w żółtej doniczce, na żółto pomalowałam sobie doniczkę, jest mój mistrz do zadań specjalnych, czyli Scindapsus trebi, który opada, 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 opada i sięga aż do końca parapetu, ale wątpię, żeby dla niego to był koniec. Listek, listek, listek. Tak, trzy pędy, tutaj czwarty listek. Tak, muszę go troszkę rozsłupać, bo się tutaj potegował, ale no, dobrze to wygląda chyba. Ja bardzo lubię swoje okno. Daj znać, czy Tobie również się podoba. A, o kim bym tu zapomniała? Zapomniałabym o moim epipremnum. O jego żółtym liściu bym zapomniała. To zaraz je zabiorę. To nie jest epipremnum, nie, to jest epipremnum. Epipremnum Enjoy. Epipremnum Enjoy. Bardzo, bardzo gęste, bardzo bogate, bardzo wymaga podlania, a tuż za nim czai się moja top 3 w ogóle roślina i to jest oczywiście moje Epiphyllum elliptica.
Był przez cały sezon na balkonie. Wrócił teraz do domu i dalej rośnie przepięknie. Nie wiem, o co chodzi z tą rośliną. Ona jest w ogóle kompletnie bezproblemowa. Tu, o, zobacz, jakie tutaj miał jeszcze na dworze, że tak powiem. Jeszcze na zewnątrz takie czerwone przyrosty puścił. W ogóle robiłam dzisiaj barki i trochę sobie dowaliłam, więc teraz trzymanie rąk tak wysoko jest dla mnie <laughs> delikatnie uporczywe. Dobra, no zobacz, jakie fantastyczne przyrosty. Obrzydliwa, szara doniczka plasticzan, ale no po prostu niedawno ściągnęłam tę roślinę z balkonu. Stosunkowo niedawno, jeszcze nie wymyśliłam dla niej nic nowego wiszącego, więc jest w czymś takim. Ale no oczywiście muszę wymyślić jej coś nowego, no bo na balkon, tam gdzie ten haczyk będzie bardzo przydatny, wróci dopiero za kilka miesięcy. No ale wygląda pięknie. No to jeżeli jesteśmy sobie już po tej stronie, no to zobaczmy sobie, co jest na regale tuż przy oknie. No i na samej górze regału jest moje anthurium, które niestety ma jakieś takie dziwne plamy. To nie jest najładniejsza roślina, jaką mam. Nie chcę obracać, może spróbuję. O, dobra, obracam jednak jedną ręką, zdecydowałam się. Tutaj jest dużo plam. Tutaj jest dużo ładniejszy listek. Zaraz mi się spierdzieli ta doniczka jak nic, coś tak czuję. Czekajcie chwilkę. Dobra, słuchajcie, bo naprawdę zaraz mi się spierdzieli ta doniczka, więc ja już jej nie dotykam. Tutaj jest <laughs> moje anthurium, które dobrze znacie. Czy sobie radzi u mnie, czy nie? Trudno mi powiedzieć. Dobrze wygląda, nie odrzucał liści już jakichś tam żadnych po przesadzeniu. No tak, nadal to jest piękna roślina. Już się nim nie zachwycam tak jak podczas zakupu, przyznaję, ale nadal bardzo ją lubię. Tutaj jest moje oczywiście niezawodne Epipremnum aureum i troszkę mniejszą sadzonkę, no bo on też już u mnie urósł, kupiłam na OLX-ie za 25 zł i dostałam takiego wielkiego potwora i cały worek, dosłownie cały worek różnych sadzonek. Tutaj na półce niżej jest moje przepiękne Epipremnum Cebu Blue, które ma małe listki, ponieważ nie ma podpory i one się nie dziurawią. No <laughs> chyba że ten maluszek, można powiedzieć, że się przedziurawił. Bardzo lubię tę roślinę, ona też jest bezproblemowa, ja regularnie zapominam o podlewaniu i mi to wybacza, także ja Ci serdecznie dziękuję. O, tutaj też takie malutkie dziurki, no, słodziak. Zaraz obok jest, czekajcie, <laughs> zaraz, no nie, czy mi się uda? Zaraz obok, o, udało mi się chyba, nie. Zaraz obok jest mój filodendron micans, moje małe sadzonki, tutaj są jakieś ukorzenione sadzonki, trochę roślinki rosło w hydroponice, troszkę w ziemi i właśnie to jest ten micans, którego ostatnio złączyłam w jedną doniczkę. Cały czas wypuszcza nowe przyrosty, cały czas rośnie. Wspaniała roślina, która nie sprawia żadnych, ale to żadnych problemów i ma taką przepiękną osłonkę.
Ona jest kamienna, uwielbiam ją, ona jest w taką, no w fakturę liści. Wspaniała jest. O, i tutaj zwróć uwagę, ile jest tutaj wszędzie przyrostów u tego mikansa. On po prostu rośnie, rośnie, rośnie non-stop. Tutaj sobie niżej schodzimy i na pierwszym planie jest moje przepiękne Epiphyllum anguliger, które ściągnęłam z balkonu. No spójrz. No piękne. Piękny pan, kocham bardzo. Nie ma żadnych wad. Nie ma żadnych wad. Zaraz obok jest Epipremnum Global Green, które akurat ta sadzonka żyje w ziemi. Muszę koniecznie również go dzisiaj podlać. Tutaj wszędzie idą nowe przyrosty, nowe przyrosty. Wspaniała roślina, bezproblemowa, bardzo, bardzo lubię jego wybarwienie. No zieleń na zieleni, tak jak sama nazwa wskazuje, uważam, że jest to jedno z ładniejszych, uważam, że jest to jedno z ładniejszych Epipremnum. Poza tym ono ma taki delikatnie bardziej okrągłe niż takie podłużne liście. Ale te okrągłe liście są trochę przybrudzone, więc muszę go umyć. Idziemy sobie półeczkę niżej, no i tutaj dla zmiany klimatu również mamy Epipremnum Global Green. To Epipremnum jest dużo bardziej wybarwione, tak jak widzisz, być może chodzi o światło. I to jest Epipremnum, które żyje w keramzycie i radzi sobie świetnie. Zaraz obok jest moja kompozycja scindapsusowa, którą widziałeś w poprzednim odcinku. No, nadal jak widzisz, te rośliny jeszcze, ta roślina, ta kompozycja nie wygląda dobrze, ale no jeszcze wiadomo, musi się ułożyć. Tutaj mamy już Epipremnum amplissimium z długimi liśćmi i to jest jedyna roślina, która żyje u mnie w perlicie. Wyszedł nowy liść. Zaraz obok w łabędziu, w którym jeszcze do niedawna mieszkał Philodendron micans, który był właśnie tam. Teraz mieszka moja Dioscora. Moja Dioscora, bardzo ją lubię, jest bardzo bezproblemowa, ma cienkie listki, ładnie pnie się tutaj po tym regale. Bardzo urokliwa roślina i chciałabym mieć więcej Dioscorei. A w ogóle tutaj myślałam, że ten listek urwałam. <laughs> A ostatnia półka, najniższa, no to to już są w ogóle takie moje rośliny trochę takie od czapy właściwie. To jest mydło i powidło. Z prawej strony tutaj jest moja Hoya carnosa, której sadzonki obcięłam z bardzo, bardzo, bardzo starej rośliny, kilkudziesięcioletniej. I tutaj w końcu wypuściła wąsa hojowego, w końcu zaczęła ładnie rosnąć, ponieważ wcześniej, szczerze, to niekoniecznie chciała, coś się zaczęło dziać. Tutaj jest moja tetrasperma, moja Rhaphidophora tetrasperma z ogryzków idzie oraz również przysłania <laughs> kontakt. No nie wygląda rewelacyjnie, ale idzie na dwa stożki, niech sobie rośnie. Tu jest moja Monstera karstenianum, nie mam do niej serca, prawdę mówiąc to jej nie lubię. Pewnie niedługo się jej pozbędę. Zaraz obok mój patyczak, właściwie nie wiem czemu go tak teraz przeczesałam.
<laughs> Patyczek chyba z Biedronki, o ile się nie mylę, i jedna z najładniejszych osłonek, jakie mam. Zaraz obok również patyczek, to jest mój Rhipsalis bacifera horrida. No mały pierdasek, myślę, że tutaj nie ma co ukrywać. Tutaj jest filodendron albo Plowmanii, albo filodendron mamej. Nie wiem, no i po tym, co tutaj rośnie, jeszcze nie jestem w stanie <laughs> zobaczyć, ale myślę, że za jakiś czas się dowiemy, co tutaj idzie na dwa stożki. No i obok mój, <clears throat> jakby to powiedzieć, filodendron Campus Portoanum, który nadal nie ma keramzytu w paliku, ale jak widzisz, robi sobie liście, robi sobie korzenie powietrzne, stara się. No ja się niestety o niego nie staram. Tutaj jest moja doniczka z ukorzeniającymi się sukulentami. Tutaj mamy kaktusa zygzakowatego, tutaj mamy Epiphyllum chrysocardium, mamy również Sansevierię zeylanikę, która, jak tutaj możesz zobaczyć, puściła sobie już drugą sadzonkę, więc tutaj się ukorzeniają. Ja sukulenty ukorzeniam w ziemi uniwersalnej z perlitem, w piaskiem. Czasami podlewam, czasami zapominam i sprawdzałam ostatnio, prawie wszystkie się ukorzeniły. Tutaj jest mój scindapsus przepiękny Silver Lady, chyba dobrze mówię, w jednej z moich ukochanych absolutnie osłonek. Tutaj idą wszędzie nowe listki, one są śliczne, podłużne, srebrne, bardzo go lubię. Zaraz obok w równie przepięknej osłonce jest moja Hoya globulosa, z którą miałam ostatnio delikatnie problem i obawiam się, że niestety już zaczęło się ochłodzenie <laughs> roślin, które są w lechuzie, ale sprawdziłam korzenie, wszystko jest w porządku, tam 2-3 listki, tu chyba też widać, że jest taki, reszta liści dobrze wygląda, zrobiłam sobie jakąś tam szczytową sadzonkę, być może jeszcze go dzisiaj potnę, zobaczymy. Tutaj jest moja książka, którą kupiłam sobie na wyjazd i do samolotu. Pierwsza książka pani Rebeki McKay, Wierzyliśmy jak nikt, jest jedną z moich ukochanych książek i ja bardzo często i bardzo intensywnie myślę o tej książce, właśnie Wierzyliśmy jak nikt. Więc jak dowiedziałam się, że kolejna książka pani Rebeki wychodzi w Polsce po polsku, to znaczy po angielsku też bym mogła przeczytać. No ale zdecydowałam się jednak na polską lekturę i zdecydowałam, że kilka godzin w samolocie to jest dobry czas na czytanie tej książki. A zaraz tutaj obok jest mój przepiękny... Jak on się nazywa? Słuchajcie, pustka w głowie. Nie pamiętam, zapomniałam <laughs> nazwy. Teraz widzicie na ekranie nazwę tego wielkoluda, tej ośmiornicy. A już tutaj na sam koniec jest moje epipremnum złociste i to są ukorzeniające się sadzonki w wodzie. Jest daleko od okna, jest na górze, radzi sobie świetnie, rośnie przepięknie. No i tutaj oczywiście jest również półeczka z niebieskimi książkami.
I czy to by było na tyle? Chyba tak. I właśnie to są moje rośliny w tym pokoju. Daj mi koniecznie znać, która z moich roślin najbardziej Ci się spodobała. Ja pewnie nikogo nie zaskoczę, jak powiem, że moją top ukochaną rośliną jest, nie ma takiej rośliny, ale jedną z tych roślin jest na pewno Epiphyllum chrysocardium, Epipremnum Global Green, Euphorbia ingens. Nie no, trochę dużo jest tych ulubionych <laughs> roślin, więc może już nie będę tutaj wymyślała, natomiast czekam na Twój komentarz, która z moich roślin najbardziej Ci się spodobała. No i teraz możemy zrobić sobie rozstrzygnięcie zagadki. Du, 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 du. Dzisiaj fizycznie nadaję do Was z pięknego Stambułu, z jedynego miasta na świecie, które położone jest na dwóch kontynentach i w związku z tym, że jestem właśnie na urlopie, no to będzie delikatna przerwa w dostawie filmików do Was. Dzisiaj jest filmik, w weekend również będzie filmik i tutaj już mogę Cię zachęcić, że to również będzie plant tour, ale no nie u mnie, tylko u kogoś innego, więc koniecznie zajrzyj na mój kanał w ten weekend. Natomiast za tydzień w środę filmiku nie będzie, ponieważ nie zdążyłam nic nagrać, nie zdążę również wrócić, żeby coś nagrać, więc za tydzień w środę mamy przerwę, natomiast już w ten weekend za półtora tygodnia filmik będzie. Jeżeli jesteś przyzwyczajony, przyzwyczajona do tego, że we środę widzisz się ze mną na kanale, no to zapraszam Cię wtedy na kanał. Mam nadzieję, że z ponad 150 filmików znajdziesz taki, którego nie widziałaś, nie widziałeś, a być może jakiś na przykład pierwszy, drugi czy trzeci chciałbyś sobie przypomnieć, więc zapraszam i tak, i tak w kolejną środę do mnie na kanał. Ja już na dzisiaj kończę. Dzięki, że dzisiaj tutaj udało Ci się wpaść. Życzę Ci dobrego dnia i dobrego popołudnia. Pozdrawiam prosto ze Stambułu. Trzymaj się ciepło. Cześć!